Dzień dobry Polsko! Dzień dobry Polsko! To znowu my! Hej, witam Polsko! Już siódma rano! Znów zarobić siano, czerwony olej, diesel, tak kupiony. Powiedz dlaczego bez przerwy to samo? Człowieku, czego byś chciał od razu? Nie ma cudów, tutaj potrzeba czasu. Wciąż nie mogę zapomnieć, obrazu. Ludzi, strachu, broni, gazu. Nie da się czekać dłużej. Szpital nie ma terminów, brak uszech. Firma upadła, przegrała, pójść z fiskusem. Nie chcę narzekać, nie chcę, muszę. Daj spokój, żyj jak dobry obywatel. Narzekasz, inni jakoś dają radę. Cieszy masz możliwości, perspektywy. Przestań kreować wizerunek krzywy. Chciałbym się obudzić Ej, hey, zawsze na starcie nierówne szanse, kto je wyrówna w nierównej walce Kredyt dla kogo? Nie ma tej opcji Małem jeden ma teraz hey, dla nie, gości Nie umiesz widzieć tu pozytywów Nie umiesz kochać ojczyzny Ej hey, Synu, mamy tradycję, mamy swoją kulturę Gospodarka szybko gnie się w górę Jak inni. Nie chcę wyjeżdżać za chlebem Chcę tu pracować, tak. chcę widzieć Ciebie tak. Nie liczę błędów, czasem mam dosyć Takim jak ja, zawsze wiatr w oczy Synu, pokombinuj jak reszta Moneta, znajdzie się orzeł i reszka Tylko musisz uwierzyć, że dobrze jest Szczęście leży na ulicy, więc podnieś się Dzień dobry, Polska